Wioletta Grabowska, witam Państwa i zapraszam na główne wydanie aktualności. A oto co przyniósł dzień. Widmo likwidacji, czyli kłopoty z zielarstwem.
Decyzja ministerstwa oznacza dla nas krach, czyli likwidację sklepów zielarsko-medycznych.
Przez lata je sprzedawano, ale teraz nie wolno. Mowa o szeroko rozumianych produktach zielarskich. Wszystko przez rozporządzenie Ministerstwa Zdrowia, z którego skutkami przychodzi zmierzyć się teraz wszystkim tym, którzy prowadzą sklepy zielarsko-medyczne. Zawisło nad nimi widmo bankructwa, bo odebrano im prawo handlowania setkami produktów leczniczych, od zwykłej witaminy C począwszy, na szamponie przeciwłupieżowym skończywszy. Wystarczy dodać, że tylko w województwie śląskim jest 140 tego typu punktów handlowych. Lidia Tarczyńska.
Z tą kozieradką to nie wiem, jak postępować.
Dobrze postępuje ktoś, kto nie wie, więc pyta. Bronisława Kasperkiewicz od lat jest wierną klientką sklepu zielarsko-medycznego, jedną z wielu, którym cierpliwie odpowiada się tu na wszelkie pytania.
Wolę kupować w sklepie zielarskim.
Niż w aptece?
Nie w aptece.
Sympatia do ziół i produktów ziołowych w ludziach zostanie, ale po wielu sklepach zielarsko-medycznych może nie zostać ślad. Taką moc rażenia ma rozporządzenie ministra zdrowia z października tego roku.
Ta decyzja ministerstwa oznacza dla nas krach, czyli likwidację sklepów zielarsko-medycznych. Spowoduje to ograniczenie dostępu do leków ziołowych i ziół.
Apteki niekoniecznie sprzedają taki sam asortyment. Wielu produktów w nich nie kupimy, choć na pewno skorzystają na tym finansowo. Ale i tak Śląska Izba Aptekarska krytykuje decyzję resortu zdrowia.
Zdecydowanie świadczy to o tym, że ktoś w Ministerstwie Zdrowia nie za bardzo panuje nad całą polityką lekową.
To nie jedyny koszyk leków, które ugodziła polityka lekowa resortu. Całe lata je tu sprzedawano, teraz nie wolno, ponoć dla dobra pacjenta.
Klienci nie rozumieją, dlaczego do tej pory mogli kupić u nas szampon przeciwłupieżowy, pastę cynkową lub maść bursztynową. W myśl nowych zasad ministerstwa nie mogę im tego sprzedać, ponieważ mogłabym im zaszkodzić tym.
Jak na razie szkodzą wszystkim skutki rozporządzenia, także zdaniem lekarzy.
Straci na tym pacjent, który jest już przywiązany do pewnych preparatów, które są od wielu lat na naszym rynku i które są skuteczne.
Resort też już chyba pojął, że wylał dziecko z kąpielą.
Już zweryfikowaliśmy wykaz tych produktów leczniczych, które mogą być sprzedawane w punktach aptecznych i pozaaptecznych. I on zostanie w ciągu kilku dni kolejnych wywieszony na stronie naszej ministerstwa i już w jak krótszym czasie powstanie nowy projekt rozporządzenia.
Komu obecna decyzja Ministerstwa Zdrowia wyszła na zdrowie? Raczej nikomu. Nawet samemu ministerstwu, skoro weryfikuje własne decyzje. Oby tym razem nie zabrakło urzędnikom aptekarskiej precyzji. Lidia Tarczyńska, Aktualności.